Cześć, tu Gildia Bajarzy. Dzisiaj cofniemy się w mroczne odmęty przeszłości, kierując wzrok na legendarnego Triceratopsa. Bestii, której rogi były jak włócznie, a kryza niczym potężna tarcza chroniąca przed kłami drapieżców. Podczas tej podróży odkryjemy pierwsze ślady jego istnienia, poznamy najważniejsze fakty, a na koniec udamy się do Chult, zapomnianej krainy z kart D&D, gdzie te pradawne stworzenia wciąż mogą budzić grozę. Pierwsze fragmentaryczne odkrycia szczątków Triceratopsa należały do George'a L. Cannona. W 1887 roku w Colorado natrafił na kawałek rogu, który przez pomyłkę nazwał po prostu bizon. Nie zdawał sobie sprawy, że łopatą trąca fragment czegoś zupełnie nieznanego nauce. Prawdziwą rewolucję przyniosło jednak odkrycie nie pojedynczego osobnika, a całego cmentarzyska. W 1990 roku w formacji Hell Creek w Montanie naukowcy trafili na coś zdumiewającego. Na obszarze wielkości boiska piłkarskiego spoczywały szczątki co najmniej trzech dorosłych triceratopsów. Miejsce to nazwano Trike Mountain. Ich skamieniałe szkielety, dziś spoczywające w Muzeum Historii Naturalnej w Denver, skrywają niezwykłą historię. Kości połamane i przemieszane noszą ślady padlinożerców, ale także intrygujące oznaki gojenia na rogach i kołnierzu. To nie są zwykłe eksponaty, to świadkowie życia pełnego konfliktów, chorób i wspólnoty, które brutalnie przerwała katastrofa. Cofnijmy się teraz 68 milionów lat do późnej kredy. Ameryka Północna to wówczas sawanna, pełna paproci, drzew iglastych i podmokłych nizin, którą powoli przemierzają stada triceratopsów. Niczym żywe ruchome fortece, potężne beczkowate tułowia tych zwierząt mierzyły 3 metry wysokości i 9 długości, a ważyły blisko 10 ton. Niczym kombajny ścinały twarde rośliny potężnym papuzim dziobem. Całość chroniona była przez masywny kostny kołnierz i trzy groźne rogi. Warto dodać, że triceratopsy należały do ogromnej rodziny rogatych dinozaurów ceratopsydów, czyli żywych fortec. Dzieliły się one na dwie główne gałęzie: ceratozaury, kuzyni triceratopsa o krótszych kołnierzach i często tylko jednym masywnym rogiem na nosie, były bardziej krępe, muskularne i żyły w gigantycznych, hałaśliwych stadach. Drugą gałąź, chasmozaury, do której należał nasz bohater tego odcinka, czyli Triceratops, to fortece słynące z ogromnych, ażurowych kołnierzy, często zdobionych dodatkowymi rogami i wyrostkami, które prawdopodobnie mieniły się kolorami podczas pokazów godowych. Co ciekawe, rogate olbrzymy nie były zarezerwowane wyłącznie dla Ameryki Północnej, ich ślady odnajdujemy także w Europie. Największym europejskim kuzynem Triceratopsa był Ajkaceratops, odkryty na Węgrzech. Dinozaur osiągał zaledwie metry długości. To przykład karłowacenia wyspowego, gdzie ograniczone zasoby archipelagu wymusiły miniaturyzację gigantów. A co z Polską, choć nie odkryto u nas bezpośrednich szczątków ceratopsów, to w okolicach Bałtowa natrafiono na tropy dinozaurów, które mogły należeć do ich dalekich krewnych. Polska ziemia kryje więc ślady wędrówek stworzeń z tej samej wielkiej rodziny.
Przez lata uważano triceratopsy za samotników przemierzających równiny. Dziś wiemy, że ich życie toczyło się w rytmie walki o przetrwanie, dominację i przekazanie genów. Najnowsze odkrycia paleontologiczne malują obraz znacznie bardziej złożony. To były dinozaury społeczne. Ceratopsy opiekowały się potomstwem, zupełnie jak dzisiejsze bawoły. W razie zagrożenia formowały żywą palisadę z włóczni i tarcz wokół najmłodszych. Znaleziska skupisk młodych osobników pozbawione obecności dorosłych sugerują tworzenie przez nie żłobków lub grup młodzieżowych, co pozwalało na wspólną obronę przed drapieżnikami. Samice prowadziły młode na żerowiska, a w chwili niebezpieczeństwa najmniejsze osobniki chroniły się za żywym murem ciał dorosłych, przeważnie okazalszych samców. Triceratops był dominującym roślinożercą, który kształtował całe ekosystemy. Niczym dzisiejsze słonie potrafiły powalać drzewa, by dostać się do liści i pędów, torując przejścia w gęstwinie paproci drzewiastych. Przez lata sądzono, że rogi i kołnierze służyły wyłącznie do obrony przed teropodami, takimi jak tyranozaur chociażby. Dziś dzięki nowym odkryciom, nowym znaleziskom okazało się, że natura lubi powtarzać swoje scenariusze. Triceratopsy, niczym pierwotne bawoły, ścierały się ze sobą, uderzając raz po raz wielkimi włóczniami. Badania mikroskopijnych śladów na skamieniałych kołnierzach i kościach policzkowych dostarczyły kluczowych dowodów. Ślady pchnięć, zadrapania i blizny na czaszkach świadczą o regularnych pojedynkach o dominację w stadzie i pierwszeństwo w prawie do rozrodu. Dwa samce stające naprzeciw siebie, blokujące się rogami i szarżujące na swoje tarcze. Oto prawdziwy obraz przeznaczenia ich broni. Ich oręż ewoluował jednak nie tylko do walk wewnątrz gatunku, rogi i kołnierz były równie śmiercionośną bronią przeciwko prehistorycznym smokom. Na kościach triceratopsów paleontolodzy znajdują ślady zębów tyranozaura, które noszą znamiona gojenia. To niepodważalny dowód na to, że zwierzętom tym zdarzało się przeżyć atak najgroźniejszego drapieżnika. Dorosły, ważący od 6 do 10 ton samiec z rogami długości ponad metra, ustawiony w szarży, stanowił śmiertelne zagrożenie nawet dla wielkiego teropoda. Zadajmy sobie pytanie, jak mógł wyglądać pojedynek między lancami Triceratopsa a rzędem sztyletów tyranozaura. Świt wypełnił wąwóz złotem, malując długie cienie na wypalonej słońcem ziemi. Powietrze nad rzeką drgało od upałów i brzęczenia owadów, a zapach mułu i gnijących roślin mieszał się z ciężkim oddechem olbrzyma. Triceratops, forteca z krwi i kości, pochylił łeb nad wodą. Jego trzy rogi, każdy długości metra, starte w bojach, ale wciąż ostre jak lance, musnęły tafle, marszcząc spokój poranka. Ważący od 6 do 10 ton kolos miał za sobą przewagę masy. Przy wzroście 3 metrów w kłębie jego opancerzony korpus stanowił żywą twierdzę. Nie wiedział, że w tym samym momencie pośród poszarpanych skał za jego plecami wzbudziła się żądza krwi. Umilkły owady, drobne ssaki umknęły do nur. T-Rex wynurzył się z cienia, stąpając cicho po miękkiej glebie. Jego cielsko, potężna góra mięśni i zębów, ważąca do 8 ton, runęło naprzód. Ziemia zadrżała, a woda w rzece zmarszczyła się koncentrycznymi kręgami. Cel był jeden, masywny kark roślinożercy. Tam, gdzie pod grubą skórą tętniło życie, tętniła gorąca krew. Szczęki zdolne wywrzeć nacisk od 6 do 12 ton, choć niektóre śmiałe obliczenia mówią nawet o 30.
Otworzyły się, ukazując rzędy sztyletów gotowych zmiażdżyć kręgi. Trzask, suchy, głuchy łomot odbił się echem od ścian wąwozu. Stara lanca, bo tak go nazwijmy, był potężnym, doświadczonym w bojach samcem. W swym życiu stoczył niezliczone pojedynki z pretendentami do tronu, jak i z pradawnymi smokami nawiedzającymi stare lasy. Rytm walki przyspieszył. Triceratops, zakotwiczony w ziemi potężnymi kolumnami nóg, stał się żywą pułapką. Jego zad wykonał gwałtowny obrót, posyłając całe tony mięśni w jednym mierzącym szarpnięciu. Łeb wystrzelił w górę, a metrowe rogi pomknęły ku niebu niczym włócznie śmierci, celując w miękkie podgardle tyrana, w drżący brzuch i bok. Tyranozaurus jednak odskoczył w pokazie zaskakującej zwinności. Jego ogon przeciął powietrze, równoważąc ciężar ciała. Kurzawa wzniosła się wokół nich, tworząc całą dla epickiej walki. Analiza szkieletów T-Rexa wskazuje, że przy długości do 12 metrów potrafił osiągnąć prędkość do 30 km na godzinę. Nie był może sprinterem, ale jego nogi dawały mu przewagę w manewrowaniu i umożliwiały gwałtowne szarże. Rex okrążał przeciwnika, kłapiąc szczękami przed uzbrojonym kołnierzem Triceratopsa, który nie pozwalał mu się zbliżyć. Stara lanca z racji niższego środka ciężkości był stabilniejszy, a jego rogi stanowiły doskonałą broń do obrony. Jego słabością były jednak boki i tył miejsca, gdzie forteca nie miała muru. Ściany wąwozu, strome i nieubłagane, zamknęły ich w kamiennym uścisku. Z jednej strony rzeka, z drugiej skała. Triceratops, czując za plecami barierę, stał pewnie, choć świadom, że nie ma odwrotu. To teren zniwelował przewagę szybkości T-Rexa. Każdy jego oddech był parsknięciem pary, każdy ruch głową ciosem tarana. Dwaj giganci, panowie swego czasu, zwarli się w uścisku, z którego tylko jeden mógł wyjść cało. Odpowiedź na pytanie o wynik tego śmiertelnego starcia zostawiam wam. A teraz udajmy się do zapomnianych krain tropem starej lancy i Ubtao. Wędrujemy więc porośniętą, nieprzebytą dżunglą krainą na południowo-zachodnim krańcu Faerunu. To jedno z ostatnich miejsc na Torilu, gdzie czas zatrzymał się miliony lat temu. W gęstwinach Chult, wśród paproci drzewiastych i mrocznych bagien wciąż królują dinozaury, żywe relikty pradawnej przeszłości. To właśnie tutaj triceratopsy przemierzają doliny jak żywe fortece, a ich obecność jest tak naturalna, jak deszcze padające tu codziennie o zmierzchu. W języku Chult noszą nazwę Ipteka, istoty zrodzone z kości ziemi. Dla rdzennych mieszkańców Chult te pradawne stworzenia nie są jednak zwykłymi bestiami. Tabaxi, dzikie krasnoludy, a przede wszystkim potomkowie starożytnych ludów czczących Boga Ubtao patrzą na nie z mieszaniną lęku i świętego podziwu. W ich wierzeniach dinozaury są aspektami samego Ubtao, ojca dinozaurów i stwórcy Chult, który czuwa nad równowagą dżungli. Wspomniane dzikie krasnoludy, które w odróżnieniu od swych podziemnych braci żyją na powierzchni, polując na triceratopsy z niezwykłą wprawą, używając prostych, ale śmiercionośnych włóczni. Każda kość, każdy róg ma dla nich znaczenie. To dary od Ubtao, których tworzą narzędzia i święte totemy. Zanim jednak staniesz naprzeciw żywej fortecy, poznaj jej możliwości. W mechanice Dungeons & Dragons piątej edycji Triceratops to bestia ogromnych rozmiarów. Jego skóra gruba i porana bliznami po dawnych walkach zapewnia naturalną ochronę dorównującą kolczudze. Żywotność blisko setka punktów wytrzymałości, co oznacza, że nawet potężny wojownik musi kilkakrotnie zanurzyć ostrze w jego cielsku, zanim bestia padnie, a jego siła sięgająca 22 punktów sprawia, że każde uderzenie jest ciosem młota bojowego. A tutaj przede wszystkim szarża i tratowanie, gdy Triceratops przemierzy co najmniej 20 stóp w linii prostej w stronę przeciwnika, a następnie trafi go atakiem rogów, ma szansę powalić cel, a jeśli dojdzie do tego, no cóż, bestia może natychmiast rozpocząć tratowanie nieszczęśnika, skakać po nim, stąpać. To śmiertelna kombinacja, której doświadczyło niewielu, by móc o niej opowiedzieć. Jednak to jego rogi stanowią lancę zniszczenia, uderzenie nimi zadające rany kute, z których każdy mógłby przebić zbroję płytową. Niektórzy mistrzowie gry, ci, którzy lubią rzucać wyzwania nawet najbardziej doświadczonym drużynom, stosują ulepszone warianty tych bestii. Znane są przypadki triceratopsów, które zyskały odporność na uroki i strach, jakby jakaś pradawna siła chroniła ich umysły przed magią. Bywają też osobniki obdarzone wściekłością na wzór berserka, no taki to poszarżuje. A co jeśli zamiast walczyć zapragniesz go dosiąść? Te słowa Triceratopsa to wyzwanie, które w Chult podejmują tylko najwięksi śmiałkowie i nie zawsze kończy się to dla nich dobrze. Wśród ludzkich osad krąży metoda zwana łamaniem na arenie. Dzikie dinozaury są ogłuszane, a następnie wpuszczane na zamkniętą przestrzeń z jeźdźcem uzbrojonym w bicz. Cel jest jeden: utrzymać się na grzbiecie przez 10 długich minut, aż bestia padnie z wyczerpania, uznając swoją klęskę. Oswojony Triceratops staje się żywą fortecą dla wojowników i niesamowitym wierzchowcem jutrznym dla całej drużyny. Na dzisiaj to tyle, dzięki wielkie i do mrocznego usłyszenia.